Drogi synu, droga córko, ta chwila jest zbyt cenna, aby ją zignorować. Następne kilka minut niesie ze sobą głęboki duchowy ciężar, który może całkowicie przemienić życie twoje i twojej rodziny. Dlatego proszę, abyście pozostali uważni i nie odwracali swojej uwagi. Robiąc to, otworzysz drzwi do czegoś znacznie większego, niż możesz sobie teraz wyobrazić. To nie tylko słowa, ale bezpośrednie wezwanie do twojego serca, zaproszenie do doświadczenia boskiego celu, który jest już dla ciebie przeznaczony. Zignorowanie tej chwili może oznaczać utratę okazji, która może na zawsze zmienić twoją trajektorię. Istnieje dla ciebie konkretny plan, wyjątkowy i wyjątkowy, który zostaje teraz ujawniony. Błogosławieństwo tak wielkie, że nie będzie można nie zauważyć jego wpływu na twoje życie. To błogosławieństwo przychodzi, aby naprawić to, co zostało złamane, uzdrowić to, co zostało zranione i przynieść dobrobyt tam, gdzie dzisiaj wydaje się, że jest niedostatek. Kiedy słuchasz tych słów, w świecie duchowym przygotowuje się coś, co ma zamanifestować się w twojej rzeczywistości. Trudności, z jakimi borykał się do tej pory, nie były przypadkowe. Były częścią boskiego przygotowania, które miało ukształtować twój charakter, wzmocnić twoją cierpliwość i niezachwianie aktywować twoją wiarę. Wszystko to było konieczne, abyś mógł otrzymać błogosławieństwa, które wkrótce zaleją twoje życie. Bardzo pragnę wlać w was obfitość wykraczającą poza materię. Życzę wam, abyście doświadczyli dobrobytu, który obejmuje pokój serca, trwałą radość i spełnienie, które przekracza ludzkie zrozumienie. To bogactwo nie ogranicza się do posiadania, ale dociera do każdego aspektu twojego życia, twojego ciała, twojej duszy i twoich relacji. Chcę, żebyś wiedział, że nic, z czym się spotkałeś, nie poszło na marne. Każda łza, każdy ból i każda walka służyły zbudowaniu solidnego fundamentu pod to, co nadejdzie. Nadszedł czas, aby uwolnić się od przeszłości i przyjąć przyszłość, którą dla ciebie tworzę. Zrozum, że nie obiecuję przelotnych bogactw ani powierzchownych radości, które znikają jak para. Nie oferuję niczego, co można ukraść lub zgubić. Zamiast tego przynoszę obietnicę prawdziwego dobrobytu, radości niezależnej od okoliczności i pokoju, który przekracza wszelkie zrozumienie. Ten pokój będzie twoim towarzyszem nawet w najtrudniejszych chwilach, a ta radość będzie twoją siłą w obliczu prób. To, co nas czeka, to nie tylko zaspokojenie twoich bezpośrednich potrzeb, ale także otwarcie ścieżki ciągłego wzrostu i spełnienia. Szykuję dla ciebie coś wspaniałego, coś, co dotknie każdej dziedziny twojego życia.
Chcę uleczyć rany, które nosisz, ozerwane relacje i nadać nowy blask Twojemu życiu. Chcę pomóc Ci przezwyciężyć nałogi, które Cię powstrzymują, uwolnić umysł od zmartwień i przynieść pokój Twojemu sercu. Pragnę widzieć, jak rozkwitasz w każdym aspekcie swojego istnienia, aby Twoje życie było odbiciem mojej dobroci i mojej chwały. Ale żeby tak się stało, trzeba się przygotować. Musisz szukać mnie całym sercem, zagłębiać się w moje nauki i pozwolić, aby moje słowo przemieniło Twój sposób życia. Synu, córko, wiem, że wyzwania, przed którymi stanęłaś, zmęczyły cię, a może nawet zniechęciły. Ale dzisiaj chcę ci przypomnieć, że nie jesteś sam. Widziałem każdą łzę, która spadła, słyszałem każdą cichą modlitwę i byłem przy tobie w każdej bitwie. Nic, przez co przeszedłeś, nie poszło na marne. Wszystko to zostało użyte, aby cię ukształtować, wzmocnić twoją wiarę i przygotować na to, co ma nadejść. Nadszedł czas, aby zostawić za sobą ciężar przeszłości i skierować się w stronę świetlanej przyszłości, którą dla ciebie przygotowałem. Chcę zalać twoje życie nieoczekiwanymi błogosławieństwami, pocieszającymi wiadomościami i zaskakującymi cudami. Chcę otworzyć drzwi, o których nawet nie marzyłeś, i zapewnić rozwiązania problemów, które wydawały się niemożliwe do rozwiązania. Moje serce przepełnia radość na myśl o tym, co cię czeka, bo wiem, że będzie to coś niezwykłego. Proszę jednak o zachowanie czujności. Wróg będzie próbował odwrócić waszą uwagę, zniechęcić i sprowadzić ze ścieżki, którą przygotowuję. Dlatego bądźcie uważni, trwajcie w modlitwie i ufajcie moim planom. Obiecuję zaopiekować się tobą i wszystkim, co ważne w twoim życiu. Twoje zdrowie, twoja rodzina, twoje finanse i twoje marzenia są pod moją opieką. Każda twoja potrzeba zostanie zaspokojona, nie tylko powierzchownie, ale w sposób, który przyniesie prawdziwą transformację. Jeśli dzisiaj spotkasz się z trudnościami, pamiętaj, że są one tymczasowe. Używam każdego z nich, aby przygotować grunt pod błogosławieństwa, które są w drodze. Moja miłość do ciebie jest niezachwiana. To nie zależy od tego, co robisz lub czego nie robisz. To miłość, która obejmuje, uzdrawia i przemienia. Chcę, abyś już teraz poczuł tę miłość, aby pozwoliła jej przeniknąć do twojego serca i o twoją duszę. Nieważne, jak wielki ból dźwigasz, moja miłość jest większa.
Nieważne, jak zagubiony się czujesz, moja miłość może cię poprowadzić z powrotem. Dziś postanawiam, że w waszym życiu nie będzie już więcej cierpienia. Ciężar, który dźwigasz, zostanie podniesiony, a na jego miejscu pojawi się pokój, radość i nadzieja. Pracuję nad przywróceniem wszystkiego, co zostało utracone, uzdrowieniem tam, gdzie jest choroba i zastąpieniem smutku radością, której nie można odebrać. Chcę, abyście żyli w obfitości, doświadczyli dobrobytu wykraczającego poza materialność i mieli życie pełne celu i spełnienia. Uwierz w obietnice, które ci dzisiaj składam. Zaufaj mojej mocy i mojej dobroci. Nie ma rzeczy, której nie mógłbym dla ciebie zrobić, bo jesteś dla mnie cenny. Chodźcie w wierze, patrzcie na mnie i zobaczcie, jak wasze życie ulegnie przemianie w sposób, jakiego sobie nie wyobrażaliście. To, co nadchodzi, jest większe niż wszystko, co możesz sobie wyobrazić. To czas, aby uwierzyć, zaufać i przygotować się na otrzymanie błogosławieństw, które są już w drodze. Mam głęboką nadzieję, że światło nadziei znów zaświeci jasno w twoich oczach, jak latarnia, która poprowadzi twoje życie z powrotem do radości i celu. Chcę cię widzieć wolną, całkowicie uwolnioną od łańcuchów goryczy, od cieni, które nie pozwalają ci dostrzec piękna, które zasiałem wokół ciebie i w tobie. Pragnę, abyście odwrócili się od tych, którzy cieszą się z poniżania innych, od tych, którzy szerzą destrukcyjne słowa, które służą jedynie kalaniu dusz. Zamknij drzwi swojego serca przed negatywnością, niesłuszną krytyką i nasionami zniszczenia, które próbują do ciebie przeniknąć, przesłaniając światło, które umieściłem w twojej istocie. Nie pozwól, aby te słowa nabrały siły i zakorzeniły się w twoim umyśle. Nie ma dla nich miejsca w tym, kim masz być. Zamiast tego chcę, abyście zwrócili swój wzrok na mnie i napili się głęboko żywej wody, którą ofiaruję. Ta woda, czysta i przemieniająca, popłynie w tobie, oczyszczając każdą ukrytą szczelinę twojej duszy, każdy ciemny zakątek, który mogłeś ukryć nawet przed sobą. Niech ta rzeka życia całkowicie cię odnowi, odświeży twoje siły i przywróci uzdrowienie ran, o których myślałeś, że nigdy się nie zagoją. Nasiona życia, które w was zasiałem, mają boski cel – rosnąć, kwitnąć i przynosić obfite owoce. Nie pozwól, aby cokolwiek zatrzymało ten proces. Pozwólcie, aby moje słowa, pełne prawdy i mocy, naprawiły wasze myśli i odnowiły wasze aspiracje. Pragnę, aby ożyły twoje marzenia, aby twoje kroki kierowały chwalebnym przeznaczeniem, które dla ciebie od początku wyznaczyłem.
Pragnę widzieć was nie tylko uśmiechniętych, ale przepełnionych prawdziwą radością, radością, która wypływa z pełnego zrozumienia mojej miłości do was. Ta miłość jest prawdziwa, stała i należy całkowicie do ciebie. Nie możesz nic zrobić, aby go zwiększyć lub zmniejszyć. Po prostu jest. Obejmij to całym sercem. Niech będzie fundamentem twojego życia, źródłem siły i pocieszenia w najtrudniejszych chwilach. Ta miłość nie tylko cię uwalnia, ale także daje ci pozwolenie na wybaczenie sobie. Nie musisz już dźwigać ciężaru poczucia winy ani żyć przykuty do żalów z przeszłości. Już przebaczyłem i wymazałem wszystkie błędy, które popełniłeś. Nie istnieją już przede mną. Posłuchaj mnie uważnie. Jesteś mój. Ogłoś to z całą pewnością. Bez względu na to, co mówi świat, moje obietnice dotyczące twojego życia pozostają niezachwiane. Przygotowałem dla was drogę wolności, radości i pokoju. Zgodnie z obietnicą znajdziesz u mego boku nie tylko ziemskie błogosławieństwa, ale życie wieczne, dar, który przekracza wszelkie oczekiwania. To największa miłość w całym stworzeniu, dostępna dla was, dzisiaj i zawsze. Poczuj to jak uścisk, który obejmuje twoją duszę, rozgrzewa serce i daje siłę, by iść do przodu. Ta miłość przemienia wszystko, czego dotknie, i jest tutaj, czekając, aż ją w pełni zaakceptujesz. Pamiętaj o tych wszystkich chwilach, kiedy byłem przy tobie. Ile razy myślałeś, że jesteś sam, ale to ja cię wspierałem i niosłem, gdy zabrakło ci sił. Moja wola dla twojego życia jest doskonała, nawet jeśli jej nie rozumiesz. Mój plan jest większy i wspanialszy, niż możesz sobie wyobrazić. Nie daj się zwieść pustym ofertom świata. Obiecuję fałszywą obfitość, opartą na bogactwach materialnych i ulotnych przyjemnościach, nigdy nie przyniesie prawdziwego szczęścia. Przyszedłem, abyście mieli życie w pełni, życie bogate w sens, w pokoju, w wewnętrznej sile i odwadze, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Nie musisz już szukać akceptacji w niewłaściwych miejscach ani polegać na opiniach innych, aby znaleźć wartość. Dziś oświadczam, że jesteście wolni od tego cyklu. Twoja tożsamość jest we mnie ustanowiona i nic nie jest w stanie tego zmienić. Ból odrzucenia i ciężar dezaprobaty nie mają już nad tobą władzy. Odnawiam twój umysł i wzmacniam twoją duszę, abyś żył z pewnością i celem. Ale w tym celu proszę, aby wasza wiara pozostała aktywna, żywa i stała. Codziennie karm się moimi słowami.
Poświęć trochę czasu, aby usłyszeć mój głos. Niech moje obietnice będą kotwicą, która podtrzymuje wasze życie, nawet podczas burzy. Nie pragnę bogactw, które posiadasz. To, czego chcę, to twoje serce. Najbardziej cieszy mnie to, że pomagasz potrzebującym, wyciągasz ręce do głodnych, uciśnionych, zapomnianych. Bądź dla nich światłem, tak jak ja jestem światłem dla ciebie. Niech wasze oddanie będzie odbiciem miłości, jaką was obdarzyłem. Przygotowuję cię, kształtuję twój charakter, wzmacniam cię do stawienia czoła wyzwaniom, które cię czekają. Nie chcę, żebyś się zgubił i zachwiał. Chcę, żebyście byli gotowi, kroczyli z ufnością, wiedząc, że moja ręka jest na was. Bądź ostrożny wobec tych, którzy zwracają się do ciebie z wątpliwymi intencjami. Nie wszyscy wokół ciebie mają czyste serce. Chroń swoją wiarę, swoją rodzinę i swój dom. Pamiętaj, moim pragnieniem jest widzieć, jak wzrastasz, zarówno duchowo, jak i emocjonalnie. Chcę, abyś rozwinął silny charakter, odporny na pokusy i naciski tego świata. Jestem twoim pasterzem, twoim żywicielem. Nawet na pustyniach życia sprawię, że wytrysną źródła wody żywej. Nie ma takiej obietnicy, którą złożyłem, a której nie dotrzymam. Moje słowa są prawdziwe i przyniosą błogosławieństwa, zaopatrzenie i pokój, których nikt nie będzie mógł wam ukraść. Pozwólcie, aby moje przesłanie przeniknęło głęboko do waszego serca, przynosząc przemianę, odnowienie i radość, która będzie wam towarzyszyć każdego dnia waszego życia. Znam każde twoje wyzwanie, uważnie obserwuję chwile trudności, które cię spotykają i rozumiem ciężar, który czasami wydaje się nie do uniesienia. Wiem, jak wkrada się zniechęcenie, jak poczucie zagubienia może przyćmić wzrok. Ale posłuchaj mnie, nie jesteś sam. Jestem twoim ojcem, tym, który cię ukształtował, który zna cię całkowicie i który nigdy z ciebie nie zrezygnuje. Nie pozwól, aby frustracja zawładnęła twoją duszą, ponieważ nigdy nie chciałem widzieć cię przytłoczonego problemami lub rozczarowanego życiem. Marzenia, które zasiałem w twoim sercu, nie zniknęły, a dziś przychodzę, aby je na nowo rozpalić słowami zachęty, odnowienia i życia. Chcę, abyście pozwolili, aby pokój, który tylko ja mogę zaoferować, płynął przez was jak spokojna rzeka. Niech moja radość przeniknie głęboko do waszego ducha, odnawiając każdy obszar zniszczony walką. Nawet jeśli wszystko wokół ciebie wydaje się niepewne, w twoich słowach i twojej wierze jest moc. Deklaruj dobre rzeczy o swoim życiu, wypowiadaj słowa uzdrowienia i odnowienia, ponieważ twój język ma moc budowania. Każde twoje słowo, kierowane wiarą, może otworzyć drzwi, które wcześniej były zamknięte. I pamiętaj, jestem tutaj i z miłością prowadzę cię na każdym kroku, nawet jeśli nie widzisz kierunku. Jeśli będziesz przestrzegać moich wskazówek, zobaczysz głębokie i trwałe zmiany w swoim życiu. To, co wydawało się niemożliwe, zacznie stać się rzeczywistością. Tam, gdzie była porażka, pojawią się zwycięstwa. Gdzie był niedostatek, znajdziesz obfitość. Gdzie był ból, nastąpi uzdrowienie. A tam, gdzie był smutek, zobaczysz radość przepełnioną. Jestem niewyczerpanym źródłem miłości, która wypełnia puste przestrzenie w twoim sercu, wiernym przewodnikiem, który oświetla twoją ścieżkę nawet w najciemniejsze dni. Zaufaj mojej mądrości, gdyż jest ona nieomylna. Dam ci jasność w podejmowaniu decyzji, siłę do stawiania czoła wyzwaniom i odwagę, aby iść do przodu. Nie spiesz się, bo mój czas jest doskonały, a kiedy będziesz chodzić w moim świetle, wszystko znajdzie swoje miejsce. Chodź ze mną, a każdy krok będzie krokiem w kierunku pełni, obfitości i celu, który przygotowałem dla ciebie od początku. Każdego ranka zarezerwuj dla mnie czas. Zanim wzejdzie słońce, przyjdź i porozmawiaj ze mną. Podziel się swoimi pragnieniami, obawami i obawami. Napełnię twój umysł mądrością, twoje serce miłością, a twoje życie pokojem. Porozmawiajmy w ciszy wczesnego poranka, a ja przemienię otoczenie wokół ciebie, czyniąc moją obecność oczywistą. Dziś wiem, że szukasz siły. Słuchaj uważnie. Moja siła jest dla ciebie dostępna. Nie odmówię żadnego dobra nikomu, kto idzie ze mną. Prosiłeś o zaopatrzenie, a ja otworzę okna nieba, abyś otrzymał więcej, niż prosiłeś. Modliłeś się o swoje zdrowie i za tych, których kochasz, a ja otaczam cię moim uzdrawiającym dotykiem. Nie ma choroby ani cierpienia, którego moja ręka nie byłaby w stanie przemienić. Wołaliście za swoimi dziećmi, a ja słuchałem. Są pod moją opieką i nie ma niebezpieczeństwa, którego nie mógłbym odeprzeć. Zaufaj mi, bo jestem wierny swoim obietnicom i to, co powiedziałem, na pewno spełnię. Moja łaska jest nieskończona. Moje miłosierdzie odnawia się każdego dnia, a one są zawsze w Twoim zasięgu. Kiedy podchodzisz do mnie z wiarą, niemożliwe staje się możliwe. Świętuj zwycięstwa, które są już w drodze, zanim jeszcze zobaczysz je na własne oczy. Nie wątp w to, co dla Ciebie robię. Wstań z odwagą. Stawiaj czoła każdemu dniu z pewnością, że nie jesteś sam, ponieważ ja jestem Bogiem, który Cię kocha, chroni i podtrzymuje. Bez względu na to, co Cię spotka, nic nie będzie w stanie oddzielić Cię od mojej miłości. Otwórz całkowicie swoje serce, aby zaakceptować tę prawdę. Nie pozwól, aby błędy z przeszłości trzymały Cię w miejscu.
Dzięki mojej miłości zostałeś przemieniony. Nie jesteś już tą samą osobą, która kiedyś nosiła w sobie smutek, złość czy wątpliwości. Zostałeś odnowiony, odkupiony i uwolniony, aby żyć nowym życiem, pełnym celu i znaczenia. Nawet jeśli ludzie wokół ciebie drwili z ciebie, dyskredytowali cię lub próbowali stawiać bariery na twojej drodze, wiedz, że twoja wiara była kluczem, który otworzył drzwi, których nikt nie mógł zamknąć. Ona umożliwiła ci otrzymanie błogosławieństw, które przygotowałem. Żaden sprzeciw nie jest na tyle silny, aby zniweczyć plany, które poczyniłem dla twojego życia. Walki, z którymi się borykał, nie poszły na marne. Ukształtowali twój charakter, wzmocnili twoją wytrwałość i przygotowali cię na to, co nadejdzie. Dziś mówię, że wydarzy się coś wielkiego. Jesteś na dobrej drodze, a każdy krok w posłuszeństwie jeszcze bardziej przybliża mnie do ciebie. Uwierz mi, wyzwania przeszłości to tylko odskocznia do świetlanej przyszłości, którą dla ciebie przygotowałem. Obietnice, które złożyłem, są solidne, niezachwiane i nieomylne. Zaufaj mi, nawet jeśli droga wydaje się niepewna, i zobacz, jak każdą trudność przemieniam w świadectwo zwycięstwa. Jestem Bogiem, który nigdy nie zawodzi, nigdy się nie poddaje i zawsze dotrzymuje słowa. Chodź ze mną, utwierdzaj swoją wiarę i wiedz, że wszystko, czego szukałeś, zostanie dodane we właściwym czasie. Jestem Twoim Ojcem, Twoim przewodnikiem i największym obrońcą. Nie bój się, bo zawsze jestem przy Tobie.